This chapter is called You Have to Believe It to See It, or Messing with the Mutant.
Mutancie. Henry. Obudź się, śpiąca królewno. Mamy klientów.
Co?
Kto rano wstaje, temu się udaje.
Cześć. <clears throat> Dzień dobry. <clears throat>
No chyba dosyć się już wyspałeś. Boli cię głowa?
Mam guza, uderzyłem się.
O co?
Pewnie jak upadłem na podłogę.
Kiedy?
Jak zemdlałem.
Ale kiedy?
Wczoraj, nie pamiętasz?
Wczoraj siedziałam w domu.
Ale później. Nie pamiętasz?
Widzę, że coś ci się przyśniło.
Nie, nie. Naprawdę zemdlałem. Nie pamiętasz? Jak klocek zaczął latać.
Jaki klocek?
Jaki klocek? Molly, sprawiłaś, że kostka kongrewów latała po całym pokoju.
Zasnąłeś na kanapie, zostawiłam cię, żeby powypełniać papierki. Mogło ci się to przyśnić.
Nic podobnego, nic mi się nie przyśniło. Zemdlałem, jak zobaczyłem latający klocek.
Jak sobie chcesz. Sprzedaję sklep.
Co?
Tak, przespałam się z tym i podjęłam decyzję.
Nie, nie, nie możesz go sprzedać, bo tu jest magia.
Dlaczego? Rzeczywiście wierzysz w tę magię?
Daję ci słowo.
Dlaczego tak trudno mi w to uwierzyć?
Dobrze, nie wierzę. Nie wierzę w cuda, za to wierzę, że ty potrafisz zrobić wszystko, co zechcesz. To ty. Ty jesteś drewnianym klockiem.
Drewnianym klockiem?
Tak, Molly, to ty. I nie musisz wierzyć w żadne klocki, czy w sklep, czy we mnie. Najważniejsze, żebyś uwierzyła w siebie. Rany Julek.
Co widzisz?
Blask.